Dzień dobry, witajcie. W końcu możemy coś podziałać na zewnątrz. W końcu te wiatry nie są aż takie silne, chociaż jeszcze no, kilka dni ma porządnie wiać, więc y, tych wszystkich tuneli z białej włókniny jeszcze nie będę rozkładać. Ale dzisiaj wysiewamy w końcu pietruszkę. Zobaczcie, tutaj mam pietruszkę naciową, którą wsadziłam sobie w zeszłym roku, nie pamiętam, rozsadę robiłam sobie na pewno wcześniej, gdzieś tam na początku marca, a wsadziłam do gruntu, jak tylko przygotowałam sobie grządki, więc gdzieś tam na pewno w drugiej połowie marca. Jak widzicie, pietruszka naciowa jeszcze wciąż jest ładna, wciąż nadaje się do zbioru, ale jak tylko zrobi się ciepło, ona oczywiście wyda pierwsze takie świeże listki, ale bardzo szybko zacznie kwitnąć. A dlatego dzisiaj wysieję sobie zarówno tą pietruszkę naciową, jak i korzeniową. Słuchajcie, jeżeli chcecie cieszyć się naprawdę pięknymi wschodami pietruszki korzeniowej, to koniecznie wysiejcie ją najwcześniej, jak tylko jest to możliwe. Pietruszka korzeniowa kiełkuje bardzo długo, nawet do miesiąca, słuchajcie, także e, trzeba ją wysiać dość wcześnie i wykorzystać ten moment, kiedy ziemia jest odpowiednio nawilżona. W poprzednich latach, jak jeszcze mieliśmy zepsutą drenarkę, to niestety <laughs> ziemia nie była odpowiednia do tego, żeby wysiewać tak wcześnie, bo po prostu mieliśmy zalane ogródki. Wiem, że bardzo dużo osób w tym roku również niestety ma z tym problem. Popracujcie nad tym, może uda się u Was również zrobić drenarkę i wtedy po prostu ta woda nie będzie tak długo stała na działkach. Ale jeżeli tylko Wasza ziemia rozmarzła i nie jest zalana, <laughs> to naprawdę bierzcie się za wysiew pietruszki jako pierwszej rzeczy w ogóle w warzywniku. Chodźcie, zabiorę Was na grządkę, gdzie będę w tym roku wysiewała sobie pietruszkę. Jak mam zaplanowany ogródek warzywny, możecie cofnąć się w filmikach. Tam miesiąc temu dodawałam odcinek, gdzie dokładnie pokazałam, co po czym w tym roku wysieję, gdzie, w jakim miejscu jest zaplanowane, jakie warzywo. Mam też tam pokazane, co będzie przed plonem, co będzie plonem głównym, co będzie po plonem. Także słuchajcie, jeżeli macie mniejsze ogródki, bardzo Wam polecam, żebyście zrobili sobie taki plan warzywnika, gdzie sobie wszystko dokładnie zaplanujecie. Dzięki temu wykorzystacie miejsce w ogródkach najbardziej jak tylko się da. Pietruszkę będę wysiewała na grządce, na której w zeszłym roku rosły kapustne. Według płodozmianu najlepiej właśnie warzywa korzeniowe będzie wysiewać po kapustnych. <laughs> Także dzisiaj wysiewamy tutaj. Jak sobie przygotować grządki? No jak widzicie, moje grządki od zeszłego roku, od jesieni wyglądają tak. Na jesień rozłożyłam tutaj tylko jakąś pięcio-sześcio centymetrową warstwę kompostu i nic więcej nie robiłam. Ja moich grządek nie przekopuję już dobre pięć sześć lat. Pierwsze co robię, to usuwam jakieś tam pojedyncze zielsko, które gdzieś tu wyrosło.
Jak widzicie, ziemia jest pięknie podlana, bo ostatnio dosyć często u nas padało. Zobaczcie, jaka fajna, mokra. Dzięki temu, że stosuję tutaj dosyć sporo nawozów organicznych oraz kompost i tak dalej, to moja ziemia jest naprawdę taka fajna. Ja tutaj startowałam od ziemi bardzo gliniastej. Jeżeli też macie taką gliniastą ziemię w swoich ogrodach, to bardzo ważne jest to, żebyście dodawali do tej ziemi jak najwięcej masy organicznej co roku. Na przykład nawozy zielone, na przykład kompost czy obornik taki ze słomą. To wszystko po wielu latach, po przynajmniej czterech latach spowoduje, że naprawdę ziemia w ogródku Wam się bardzo polepszy. Na pewno w tym roku tutaj powybija mi koperek, bo w zeszłym roku e, koperek faktycznie też rósł z kapustnymi, na pewno się powysiewał. Jak się wysieje, to mu pozwolę rosnąć, żeby po prostu zebrać go jak najszybciej. Następne, co robię w wzniesionych grządkach, ponieważ ja moich grządek wzniesionych nie przekopuję, tylko je z wierzchu tak delikatnie wzruszam, tak żeby po prostu delikatnie tutaj dotlenić tą ziemię. Jak widzicie, wszystko ładnie się przesypuje, czyli są nawilżone idealnie, słuchajcie. Tą modną metodę bez przekopywania to tak naprawdę ja wprowadziłam ze względów zdrowotnych. Postaram się w najbliższym czasie Wam nagrać odcinek, szczególnie dla osób z problemami z kręgosłupem albo dla kobiet w ciąży, gdzie powiem o wszystkich ułatwieniach, które stosowałam w poprzednich latach, bo ci, którzy nie wiedzą, ja mam trójkę dzieci i tak naprawdę to przez wszystkie poprzednie lata non-stop miałam dość trudno w warzywniku. Teraz jak to delikatnie wzruszyłam kultywatorem, wezmę to wszystko przegrabię, ale jest w ogóle piękna pogoda, słuchajcie. No, mam nadzieję, że te wiatry już ustaną i już taka ciepła, fajna, prawie wiosenna pogoda nam się utrzyma. Teraz to wszystko sobie tak ładnie zagrabię. <laughs> Zawsze podziwiam te wszystkie starsze osoby u nas na ogródkach, które taką mają cierpliwość do tego, żeby tak idealnie wygładzić te duże powierzchnie w ogródkach, szczególnie na tych płaskich, tradycyjnych grządkach. Ja nigdy nie miałam cierpliwości i nie mam takiej umiejętności, żeby to wszystko zrobić tak równiutko. Pietruszkę, którą dzisiaj wysieję, to jest moja ulubiona odmiana, nazywa się berlińska. Nie zauważyłam, jak zamawiałam w sklepie internetowym, że kupiłam otoczkowane nasiona. Raczej staram się kupować takie nieotoczkowane. Ale jak to zrobić? Słuchajcie. No przede wszystkim wybieramy sobie jak najwcześniejszy termin, żeby móc tutaj w ogóle ją wysiać, bo pietruszka kiełkuje bardzo długo, no i dodatkowo potrzebuje sporej wilgoci do tego, żeby wykiełkować. Jeżeli zabieracie się za wysiewanie pietruszki gdzieś tam w drugiej połowie marca, to też ona wykiełkuje, ale będziecie musieli włożyć więcej trudu, czyli na okrągło podchodzić i gdzieś tam co ileś dni podlewać, w zależności od tego, jaka będzie pogoda, bo jeżeli będzie wiało i będzie tak bardzo słonecznie, to ta ziemia będzie obsychała szybciej <laughs> niż taka która będzie na przykład w takie pochmurne dni. W pochmurne dni wiadomo, że ta ziemia y, tak szybko nie obsycha. Wykorzystuję <laughs> deskę, żeby zrobić sobie piękne linie, bo jak wiecie, ja mam ogromny problem z tym, żeby sobie te linie wytyczać, żeby to wszystko się faktycznie równo trzymało. Robię sobie wgłębienie na około jeden centymetr w odstępach co piętnaście centymetrów. Uszykowałam sobie właśnie taką piętnastocentymetrową deskę i ją będę wykorzystywała w tym roku, żeby w końcu mieć takie piękne, równe, obsiane zagony, a nie takie krzywe jak zawsze.
Jak będziecie wysiewać pietruszkę, to starajcie się już od razu nasiona rzucać w odstępach co trzy do pięciu centymetrów. Dzięki temu nie będziecie musieli później marnować czasu na przerywanie pietruszki. Co jest też istotne, to to, że właśnie pietruszka słabiej kiełkuje. Im później ją wysiejecie, tym słabiej ona wschodzi, więc jeżeli wysiewacie pietruszkę gdzieś tam w drugiej połowie marca, czy gdzieś tam nawet pod koniec marca, to raczej już wysiewajcie troszeczkę gęściej, czyli na przykład co dwa, co trzy centymetry, żeby te wschody, które wschodzą gorzej, <laughs> jednak mimo wszystko zapełniły Wam Wasze rzędy. Pietruszka ma to do siebie, że ona po prostu długo wschodzi. I czasami łatwo jest zapomnieć o niej, więc <laughs> warto ją sobie w rzędach oznaczać rzodkiewką albo sałatą, jak tam wolicie. Ja sobie pomiędzy nasiona właśnie pietruszki co któryś tam centymetr rzucam nasionka rzodkiewek, które wytyczą mi rzędy. Dzięki temu nie zapomnę o tym, w którym miejscu był rządek z pietruszką i jak będę odchwaszczać pomiędzy rzędami, to będzie mi łatwiej. Możecie też właśnie wysiać sobie na przykład sałatę gdzieś tam na końcówkach albo rzodkiewkę. Nie za gęsto, bo też nie chodzi o to, żeby tutaj rzodkiewka nam zasłoniła pietruszkę, tylko chodzi o to, żeby rzodkiewka wytyczyła nam rzędy. Jeżeli macie problemy z kręgosłupem, możecie sobie nasionka pietruszki kupić na taśmach albo zrobić sobie takie taśmy e, sami. Wystarczy szary papier toaletowy, troszeczkę kisielu <laughs> i bez problemu możecie takimi malutkimi kropelkami po prostu tą pietruszkę przyklejać sobie do papieru toaletowego, a jak wyschnie, to sobie rozwijać w ziemi na odpowiedniej głębokości, zasypać ziemią i będzie ładnie rosło. No i jak mamy już ładnie wysiane nasionka, no to wszystko sobie zasypujemy. Teraz słuchajcie, jeżeli należycie do osób, które przekopują sobie grządki na wiosnę, bo przecież nikomu nie będę niczego zabraniać, warto jest sobie przetestować to, to uprawianie bez przekopywania, ale jeżeli <laughs> uprawiacie, wolicie sobie przekopać na wiosnę, to przecież nie będę Wam tego zabraniać. Róbcie jak chcecie, to są Wasze ogródki. Jeżeli przekopujecie sobie ogródek, to pamiętajcie o tym, żeby pietruszkę wysiać albo Trzeba odczekać trochę czasu, żeby ta ziemia się ładnie ubiła, albo taką świeżo przekopaną trochę ugnieść na przykład za pomocą deski, bo pietruszka nie może być za głęboko wysiana. Jeżeli będzie za głęboko wysiana i w takiej, w takiej pulchnej ziemi, to przy pierwszym lepszym deszczu te nasionka wejdą za głęboko i wtedy też te wschody są mniejsze. Jeżeli przekopujecie grządki, no to pamiętajcie o tym, żeby właśnie trochę ubić tą ziemię deską, a następnie dopiero zrobić sobie rządki, wysiać pietruszkę i delikatnie ją zasypać. No i teraz jak mam wszystko ładnie wysiane, to nakryję tutaj tunelami z białej włókniny. Znaczy normalnie wzięłabym, zrobiła tunele z białej włókniny, tak jak w poprzednich latach, ale z racji tego, że mamy ostatnio takie wielkie wichury, to położę tą włókninę na płasko i przy, przygniotę ją tutaj takimi większymi kamieniami. Włóknina spowoduje, że ziemia będzie utrzymywała lepiej ciepło, że nie będzie się tak szybko wychładzała, a po drugie wilgoć w ziemi utrzyma się dłużej. Używam białej zimowej włókniny z tego względu, że po pierwsze jest grubsza i bardziej wytrzymała na warunki atmosferyczne, a po drugie zdarzało mi się, że ta wiosenna włóknina, jak czasami zdarzają się nocne przymrozki, to się po prostu mi rozsypywała i nie chcę już z niej korzystać, dlatego zdecydowanie wolę włókninę zimową. Włóknina zimowa generalnie już teraz znika z regałów na półkach sklepowych, więc jeżeli macie ochotę zrobić sobie tunele nad grządkami, które naprawdę Wam polecam, to szybciutko uciekajcie do sklepów, żeby ją jeszcze kupić, zanim na magazynach ona poznika. Na jesień dopiero będziecie mogli ją na nowo kupić. To co? Robię tunele i zaraz chwileczkę pokażę Wam, jak robię sobie rozsadę pietruszki naciowej. Wysiejmy sobie teraz pietruszkę naciową. Słuchajcie, pietruszkę naciową możecie tak naprawdę wysiać też sobie w ziemię taką ogrodową. Nie musicie używać ziemi takiej z worka tam do wysiewu nasion. Możecie po prostu wykorzystać tą, którą macie w ogródku. Najważniejsze, znaczy normalnie możecie też w ogóle pietruszkę naciową wysiać prosto do gruntu. Ja, ponieważ jeszcze nie mam przygotowanej odpowiednio grządki, w której będę miała pietruszkę naciową, tak właśnie po obrzeżu, bo tam muszę dowieść dość sporo jeszcze kompostu, muszę go przesiać przede wszystkim, to sobie wysieję na rozsadę. Zresztą co roku tak robię, bo jakoś powiem Wam, że wolę sobie zrobić rozsadę pietruszki naciowej, z tego względu, że mam większą kontrolę nad tym, jak ona kiełkuje. Zdecydowanie lepiej wykiełkuje mi właśnie w szklarni, będzie szybciej, bo ja sobie ją tutaj wysieję, a następnie przeniosę sobie ją do szklarni i tam będę dbała, żeby wzeszła mi jak najszybciej. A później, jak już przygotuję sobie grządkę odpowiednio, stanowisko dla niej, to już sobie przeniosę ją i przesadzę tam, gdzie ma być. Jak widzicie, włożyłam sobie ziemię do takich doniczek, do takiej multipalety. To jest multipaleta o pojemności, nie wiem jakiej, no cztery na cztery. To jest naprawdę fajna wielkość do tego, żeby po prostu sobie tutaj powysiewać pietruszkę. Wysieję sobie mieszankę. A co? Jak szaleć, to szaleć. <laughs> Pietruszka naciowa w ogóle, jak ją wysiejecie, to ona będzie Wam ładnie cały czas wydawała liście przez cały sezon, plus zimę. Jeżeli w ogóle nakryjecie sobie ją białą włókniną, to będzie nawet przyrastała zimą, no i przez całą wiosnę. Dopiero jak dostanie takich bardzo wysokich temperatur, to wtedy dopiero zaczyna kwitnąć i trzeba ją usunąć. Wysiewam tak rzutowo po szczypcie nasion do każdej doniczki i później też właśnie takimi kępkami będę sadziła ją do gruntu. Zostawię sobie te nasiona, wysieję później, jak już przygotuję sobie grządkę jeszcze w dodatkowych miejscach i chcę też ją sobie wysiać w donicy na balkonie, żeby mieć tak na szybko, jak zapomnę zabrać z działki, to żeby też sobie tam poskubać. No i teraz to wszystko tak delikatnie przesypuję ziemią, już nie będę tego przygniatać. No i będę dbała o to, żeby ta ziemia tutaj w tej doniczce nie przesychała, żeby cały czas było wilgotno, żeby po prostu te wschody były jak najszybciej. No, to co? To do zobaczenia. Pamiętajcie, że odcinki pojawiają się w środę, w piątek i w niedzielę około godziny siedemnastej. Do zobaczenia!